Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie dwie wyrzutnie od Super Power.
Jedna to jest Cosmic Firework, a druga to jest Secret Midnight.
Cosmic.
I jeżeli chodzi o tą wyrzutnię, to mamy tutaj do góry fajnie przedstawione informacje. To jest B19 2501.
Daj to bardziej na środek.
Czas strzelania to 23 sekundy. Mamy 19 strzałów, kaliber to 25 mm. I chyba wznoszą się na 30 metrów, tak, nie?
Tak jak mówisz.
Mamy
Pokaż tył
tutaj lądzik zabezpieczony, tył wyrzutni, mamy kategoria F2, 19 strzałów, tak jak już mówiłem.
wyrzutni. NEC 157,7 gram, czyli nawet.
No sporo.
Z takich ciekawszych informacji, co tu jeszcze mamy? Klasa F2, nie? F2.
F2.
No, za taką wyrzutnię właśnie trzeba zapłacić około 5 dyszek.
Około 5 dyszek, nie?
Jeżeli chodzi o drugą wyrzutnię, Secret Midnight,
Midnight, no to do góry też mamy takie info. Mamy B25 myślnik 3020.
to jest kod produktu.
Czas strzelania 34 sekundy.
25 strzałów, pociski również wznoszą się na 30 metrów. Mamy lont podstawowy i lont rezerwowy.
Także plusik i mamy.
Też nie warto zdzierać też tych właśnie osłon, nie no, lont przed strzelaniem, bo tutaj macie opisane na górze, który jest rezerwowy, a który jest podstawowy i potem nie będziecie wiedzieli, nie?
Tutaj zobaczmy, czy ten może.
My zawsze robimy sobie tak, że zdzieramy tylko lont podstawowy i zawsze wiemy, że lont rezerwowy jest zaklejony, nie? To nie?
No i jak widzicie, mamy kaliber 20 mm, 25 i 30 mm, także zróżnicowany kaliber, pewnie jakiś finał jest lepszy i w ogóle.
No zobaczymy, jestem bardzo ciekawy też.
Grafika nawet fajna, nie? Takie otwierana.
Właśnie chciałem powiedzieć, że trzeba pochwalić też Super Power za fajną grafikę.
No i jeszcze zobaczmy tył. Tył tutaj.
Za wyrzutnię trzeba zapłacić około 7 dyszek, 73 zł dokładnie.
No.
Jak nam się uda, to wam linki wkleimy po prostu w opisie tego odcinka.
Gramatura to 237, kategoria F2, 2018, czyli dosyć świeżutka jest ta wyrzutnia.
Kurczę, ale F2? No, dziwne trochę, nie? Z takich ciekawszych informacji to tu jeszcze jest.
No 25 strzałów, no i to by było chyba tyle z informacji potrzebnych. Przetestujemy sobie te dwie wyrzuteńki.
Oczywiście dziękujemy też za podesłanie Superpowerowi tych wyrzutni do testu.
Tak, dziękujemy. No i lecimy do odpalania.
No i lecimy, zaczynamy test wyrzutni Cosmic Fireworks i Secret Midnight. Lecimy najpierw z Cosmic Fireworks. Odpalaj! Będzie sztos.
Dobre. Jeżeli chodzi o tą pierwszą wyrzutnię, to miała dupnięcie, trzeba powiedzieć. Dobre. Efekty też były ciekawe. Teraz zobaczymy drugą, Secret Midnight. Tu mamy kaliber 20, 25 i 30 mm. Wow! Ej, finał był kątowy, nie?
Oj, kątowa, nie?
Kątowy finał był. Taki wiesz, że...
No.
Wow! Ej, ale mnie to zdziwiło.
Ale nisko leciało i tak napierdzielało, że...
Czaisz, że nawet ten finał się nie zmieścił w kadrze chyba?
Trzymaj. No, szeroki był mega.
Szeroki. Ja myślałem, że wiesz, że wyrzutnia się tak lekko przegibnęła. No i jeżeli chodzi o wyrzutnię Secret Midnight, myślę, że wyrzuteńka naprawdę urozmaicona.
Mi też się podobała, choć na początku te strzały były średnie moim zdaniem, ale finał za to i końcówka była bardzo fajna.
No finał był kozak, tylko nie wiem, czy on był kątowy ten finał, bo te rurki są prosto, nie?
Znaczy... Ale one są, widzisz, tak daleko od siebie i mogło to przez to być, nie?
Podejrzewam, że wiesz, że jak wystrzeliło kilka pocisków naraz, to ta wyrzuteńka mogła po prostu tak się, wiesz, zacząć, nie?
No nie wiem, ale zrobiła się kątówka fajna, nie?
Przez to jeden strzał wyleciał tak, drugi tak.
No to są, wiesz, oddalone są od siebie, nie? No.
No tak.
Także mi się... Fajna była ta wyrzutnia, ale...
No 7 takie zasługuje. 7 z plusem nawet.
Ja jej dam, no, takie 7 z minusem ode mnie.
Ode mnie 7, a ten plusik za urozmaicenie, bo były różne tutaj wielkości.
Teraz przejdźmy do drugiej.
I oczywiście plus za ląd rezerwowy, co nie?
I tutaj mi się bardziej spodobała, bo w sumie jest ta wyrzutnia tańsza i mi się bardziej spodobała, no.
Na początku była trochę szybsza, potem trochę wolniej strzelała, nie?
No ja jej dam 7 z plusem.
Cały czas ta sama jedna wielkość efektu, ale myślę, że wielkość efektu przyzwoita i no.
No. Tak, fajna. A ty ile dajesz?
Dam jej tutaj siódemeczkę, siódemeczkę. Myślę, że siódemeczka albo ósemeczka będzie tutaj ocenką odpowiednią.
No, także napiszcie w komentarzu, jak wam spodobały się te wyrzutnie. Możecie sobie je obczaić w linku poniżej.
I oczywiście gorące podziękowania dla naszego sponsora Super Power za podesłanie materiału do testów, bo to dzięki właśnie Super Power mogliśmy przetestować sobie te wyrzutnie.
Tak, także wbijcie na grupę na Facebooku, zostawcie łapkę w górę.
No i subskrybujcie kanał.
Także dzięki za oglądanie i siemanko.
Trzymajcie się, strzała!